W tym tygodniu zrobiłem 3 spokojne treningi całego ciała, trochę rowerka, trochę marszu, trochę siły, do tego spacery oczywiście z Maszą i już czuję różnicę. Więcej energii, mocniejsze plecy, stabilniejsza sylwetka. Dzisiaj dokładam coś nowego. Zaczynamy się podciągać. Dla wielu osób podciąganie wygląda jak coś nieosiągalnego, za ciężkie, za trudne, ale prawda jest taka, wcale nie musisz zaczynać od podciągania. Najpierw przygotujmy barki, chwyt, plecy, krok po kroku. Zanim spróbujesz podciągania, trzeba zbudować plecy. Hantle, sztanga, gumy. Wybierz to, co masz. Ściągaj łopatki, proste plecy, spokojny ruch. To właśnie te mięśnie będą później podnosiły całe ciało. Plecy to fundament podciągania. Silne plecy po 50 to mniej bólu kręgosłupa, lepsza postawa, łatwiejsze noszenie zakupów, praca w ogrodzie, schody bez zadyszki. Podciąganie to tylko efekt uboczny. Najważniejsze jest to, że ciało znowu zaczyna słuchać. Nie musisz się śpieszyć. Małe kroki, regularność, spokojna praca i nagle okazuje się, że możesz dużo więcej niż myślałeś. Do zobaczenia. Trenuj dla sprawności na lata.